Hej, siema, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku mamy dosyć obszerny temat do omówienia, ponieważ jest to temat rebalansu artylerii, który pojawi się na R U serwerze, ale jak wiecie, bardzo dużo rzeczy z R U e, też przedostaje się na europejski serwer, tylko w innej postaci. Także uważam, że warto pogadać, warto porozmawiać na ten temat, bo bardzo możliwe, że pojawi się to w tym roku u nas. Kto wie, tak szczerze, e, sam rebalans arty polega na tym, że pojawi się nowy rodzaj pocisków i do, dostaną te pociski T dziewięćdziesiąt pięć, T dziewięćdziesiąt dwa H M C oraz między innymi C G C. E, Same te pociski polegają na tym, że one jakby e, eksplodują z takim delikatnym opóźnieniem. Nie wiadomo jeszcze dokładnie, jak to będzie wyglądało. Ponadto e, one też mogą rykoszetować. E, z czego też mam przykład między innymi, jak to będzie wyglądać. Jest też nowa mechanika polegająca na tym, że dokładnie na mapie e, jest okręg, w, okręg, w który miejsce spadnie pocisk. Więc to jest dosyć ciekawe. Czyli nie dość, że mamy moda, który nam pokazuje trajektorię lotu mniej więcej, to jeszcze będziemy mieli okręg na mapie. E, kolejną rzeczą jest to, że damage e, podstawowy wzrośnie o dwadzieścia procent. I zaraz wam pokażę, jak to wygląda na przykładzie poszczególnej artylerii. Ponadto mamy mechanikę stana, która też przejdzie reworka i polega ona na tym, że stan jest krótszy, nie będzie nigdy więcej tego negatywnego efektu z pogorszeniem działa, że w momencie, w którym e, wy dostajecie stanu, to wasz celownik robi się taki, jest on po prostu ogromny, skupiacie dłużej i wszystko, cele się zgorszy, więc naprawdę masakra. Tylko po prostu będzie to polegało na tym, e, że wasz czołg będzie się wolniej poruszał. I to mi się bardzo podoba, że jesteście wolniejsi, że, że macie top speeda gorszego, że macie moc na tonę gorszą. I to mi się ogólnie bardzo podoba. To naprawdę jestem fanem. E, bo co do tych pocisków, e, nowego rodzaju pocisków, to nie wiem. Moim zdaniem to, to już jest takie na siłę naprawdę, bo nie trzeba dużo zmieniać w tej arcie. Uważam, że najbardziej toksyczna jest ta mechanika stana. Nawet gdyby ona biła za więcej, no to co z tego? Ale długość stana i same te negatywne skutki tego stana są moim zdaniem bardzo problematyczne. Stąd chciałbym, chciałem z wami podyskutować na ten temat, więc możecie mi dać znać, co uważacie, jakie jest wasze zdanie, jakie są wasze, wasze przemyślenia na ten temat, czy podobałaby się, czy podobałaby się, by się wam na przykład taka koncepcja, że dostajecie krótszego stana, nie ma tego negatywnego efektu z tym gorszym działem, gorszą celnością, gorszym czasem celowania, tylko po prostu wolniej jeździcie. E, ale na przykład dostajecie za więcej uszkodzeń, tak? Ponieważ w taki sposób miałoby to wyglądać. Kolejną rzeczą, o której naprawdę trąbiliśmy my jako streamerzy, czy tam, kurczę, na, nawet jako z tej perspektywy graczy takich, e, już trąbiliśmy i mówiliśmy niejednokrotnie, kierowaliśmy te prośby do e, pracowników Wargamingu, żeby artyleria miała więcej H P. I dlaczego? Ktoś powie, kurczę, jak arta będzie miała więcej H P, no to nie spadnie na one-shota bardzo często i bardzo mo- możliwe, że nas dobije czy coś takiego. No niby pod tym względem tak, ale zobaczcie, jaka jest różnica w H P. Jak macie trzy czołgi dziesiątego poziomu, to jest sześć tysięcy H P. Jak macie trzy arty dziesiątego poziomu, to jest tysiąc pięćset. To jest naprawdę bardzo dużo damage'u nam ucieka. I to mi się nie podoba. E, od zawsze byłem po prostu fanem tego, żeby arta miała więcej H P, że już nawet jak, wiecie, lightem dorwiecie taką artę, no to kurde, no pięćset damage to jest spoko, ale na szóstej tierach na przykład te arty mają około trzysta H P i to już jest bardzo dużo damage, w sensie tak, no porównując tier, tier do tieru, no może nie bardzo dużo, ale już całkiem sporo. Więc dlaczego te dziesiątki nie mogą mieć około tysiąca, że na te dwa heki są? Poniekąd dla arty to jest lepiej, bo też nie spadnie na one shota, ale też dla graczy, którzy chcą robić damage, to też jest znacznie lepiej i znacznie łatwiej. I zobaczcie też, ile możliwości by to dało. E, ta mechanika stana, e, czy cokolwiek takiego, ta nowa mechanika stana, ten damage, to dałoby misję, to w sensie to dałoby możliwość dodania nowych misji do World of Tanks i byłoby to bardzo ciekawe pod tym względem. Więc ja jak, jak najbardziej jestem za. Eee, ponadto tutaj ograniczenie dwóch art na team. To, to też jest. E, w sensie, no u nas to działa, w sensie działa i nie działa, bo często spotykamy i tak te trzy arciochy. E, ale mam dla was takiego shortsa, który pokazuje mniej więcej, jak działa arta. No to jest arta normalna, a tam sta- w sensie stun jest krótszy. Sami widzieliście, że stun e, to taka zwy- zwykła pecha. Stun był na siedem sekund e, w momencie, jak on dostał pestkę. I tutaj teraz mo- mogliście zaobserwować, czekajcie, stopnę, zaobserwować kółko, gdzie dokładnie leci pocisk. I plan jest taki, żebyście wy to widzieli. Żebyście wy widzieli, które miejsce spada pocisk, bo nie dość, jedna rzecz to jest ta trajektoria, która e, miała po prostu pomagać unikać pocisków i jest to bardzo fajne na szybkie czołgi. Szybkimi czołgami można jak najbardziej to zrobić. Ale to jest to dosyć interesujące, możecie dać znać, co o tym uważacie. A więc tu, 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 tutaj taki po prostu shortcik, jak to mniej więcej wygląda, jak to miałoby wyglądać. No jeszcze tam kawałek o, o, o jakichś właśnie tych, ale spójrzcie, z tej perspektywy. Całkiem spoko. U- uważam, że e, na, naprawdę dosyć ciekawe to może być i idealnie spada w środek tego. E, myślę, że przejdziemy teraz do kolejnej rzeczy, skoro już omówiliśmy sobie to mniej więcej, e, jak to ma wyglądać. E, I teraz przejdziemy do tych parametrów tej artylerii, jak to po prostu ma wyglądać. Temat uważam dość delikatny, bo wiem, że dużo osób y, negowało kolejny rebalans arty, e, więc jestem ciekaw, rozmawiałem z widzami na streamie, ale jestem ciekaw, co wy, mu, wy powiecie, jako moi widzowie, ludzie, którzy oglądają mój kanał na YouTubie, a niekoniecznie siedzą na Twitchu i rozmawiają, dyskutują z nami. Więc tak, mamy Buff damage'u. E, dwa sześć jeden strzela za osiemset e, H K-ami, a będzie strzelał za dziewięćset pięćdziesiąt. E, stun będzie skrócony z siedemnastu sekund do dziesięciu, więc stun będzie krótszy, nie dość, że będzie zmieniony, to będzie jeszcze krótszy, ale za to mamy większy damage. Ponadto reload tam się e, de delikatnie skrócił. Kolejną rzeczą, no D P M też wzrósł automatycznie ze względu na to, że mamy ten damage powiększony, ale spójrzcie na punkty H P. pięćset dziesięć na dziewięćset pięćdziesiąt. To już są dwa heki. Na przykład taki Ebrem wy będziecie musieli z-, wy-, wystrzelić dwa heki wtedy. Akurat to jest jedna rzecz, która najbardziej mi się podoba. Bo to ten stun jest krótszy, to też jest spoko, tylko to jest akurat temat taki, który na pewno byłoby trzeba przedyskutować i przemyśleć. Uważam, że wiecie, pod takim względem gracze czy cokolwiek takiego, no to fajnie, nie? Mieć krócej stana, więc to jest, należałoby troszkę rozkminić. T dziewięć dwa, zobaczcie, że to jest taki delikatny powrót ogólnie starej arty, że z tysiąca stu dostajecie plus pięćset, tysiąc sześćset uszkodzeń na strzał. To jest już bardzo dużo. Wyobraźcie sobie, że dostajecie taką penę, załóżmy Leopardem i wy macie minus tysiąc sześćset, oczywiście może więcej polosować, więc to jest w ogóle masakra. E, ale no oczywiście musi to być pena. I żeby ta arty nie waliła po prostu penę za peną, no to jest właśnie po to mia-, miał być ten okręg na mapie, e, o którym, e, wspominaliśmy, który wam pokazałem. Dlatego tak to, tak to miało wyglądać, żeby też ta arta nie, nie była nagle jakaś O P czy co, coś takiego. Więc pod tym względem tak to ma wyglądać. Stun skrócony o trzy i pół sekundy, e, reload wydłużony delikatnie o sekundę, ale to logiczne patrząc na to, o ile dłuższy, e, większy jest damage na strzał. E, no D P M też wzrósł i ilość H P z pięciuset na tysiąc. To już też jest bardzo fajnie. I to już jest rzeczywiście, jak mamy takie trzy arty, które mają tysiąc pięćset H P, to nawet nie ma na czym damage poprawić. A jakby miała trzy tysiące H P łącznie, no to kurczę, i już można się pobawić, już można jakoś tą bitwę nadrobić, tą słabą bitwę, gdzie wy na dobrą sprawę, wiecie, przy bitwach na trzy arty często nie ma tych uszko-, uszkodzeń, nie ma na czym robić tych uszkodzeń, więc można sobie nadrobić po prostu ten damage. Batchatynka również miałaby przejść zmiany. O, oczywiście T dziewięć dwa plus C G C e, mia-, mają mieć też te nowe pociski. E, Batchatynka też alfa się zwiększa o sto dwadzieścia, czyli mamy trzy pechy, trzy pechy po osiemset. E, penetracja została znerfiona, stun został znerfiony. Ciekawe. E, akurat Batchatynka jest chyba już nawet teraz słabą artą, więc akurat nie, nie, nie wiem, jak to miałoby wyglądać, ale też ogólnie kolejna zmiana pod tym względem, że ma więcej H P. Jeśli chodzi o reload między pociskami, jak widzicie, też wydłużony z dziesięciu na dwanaście, także nerf dosyć spory. Batchatynki akurat nie uważam, że jakaś Batchatynka bardzo przejmuje, może ten stun, który się ciągle powtarza i nakłada, jest niezbyt przyjemny.
Teraz C G C, zobaczcie, z tysiąca na tysiąc pięćset alfy, to jest bardzo dużo moim zdaniem. E, stan o tylko trzy sekundy, więc ciekawa zależność, co nie? To, to jest zapewne ze względu na szybkostrzelność tej arty, że te bardziej szybkostrzelne arty, jak wiecie, no wy na dobrą sprawę, jak dostaniecie pestkę, to możecie pograć sobie bez stana przez dziesięć sekund, dziesięć piętnaście sekund czasami, więc jest to naprawdę dokuczliwe. E, no i kolejne takie rzeczy, nie? Reload delikatnie dłuższy, D P M też się bardzo poprawił o sześćset i hitpointsy też pięćset dwadzieścia. Więc dajcie koniecznie znać, co uważacie o tych zmianach. Czy chcielibyście takie zmiany na Europie, bo jest prawdopodobne to, że te zmiany również pojawią się u nas na naszym serwerze. Także dosyć ciekawy temat, uważam, że wart, warto to przedyskutować. Nikt o tym nie nagrał, także ja o tym wspomnę. A myślę, że teraz przejdziemy sobie do drugiej części materiału i pogramy sobie czymś, fa czymś fajnym for fun, by odcinek nie był. Tak, myślę, że w dzisiejszym odcinku pogramy sobie M X M cztery. E, powiem wam, grałem tym właśnie wczoraj na streamie, jak, jakoś tak widz zaproponował, by pograć i to jest taka fajna maszyna. Ja pamiętam, jak ten czołg ogólnie dostał tego takiego pierwszego buffa, to była taka naprawdę rzeźnia pod tym względem, więc pogramy sobie jakieś takie dwie bitewki. Nie chcę, by materiał był, był zbyt krótki, ale też nie chcę, żeby po prostu gadać przez dwadzieścia minut i wokować ten temat, bo myślę, że i tak dosyć długo wyszło, a nie chcę was zanudzać jakoś specjalnie, także być może jak coś mi się jeszcze przypomni, to coś wspomnę o tych artach, ale tak to myślę, że pyknie bitewka dwie. Więc tak, mamy już giereczkę, dało nas na Ehrenberg, mapa moja ulubiona osobiście na Ehrenberg, moja ulubiona mapka, także lecimy. Nie no, jestem ciekaw szczerze, co Wargaming szykuje mm, dla nas jako graczy na tą drugą część roku. Nie wiadomo, czy to będą arty, szczerze, nie wiadomo, czy będzie rebalans tej arty. Wiecie, wiele rzeczy, które na R U jest przedstawiane, wychodzi u nas w innej postaci, na przykład czołgi, co nie? Na R U często są one jako dziesiątki, u nas często jako ósemki albo nawet dziewiątki, także różnie to wygląda. Nie wiadomo, jak jest też podejście Wargamingu, jednak e, wiadomo, że e, no, mimo wszystko arciarzy jest dużo. Ludzi, którzy lubią sobie pograć artą, wiesz, jakoś się odstresować czy cokolwiek takiego jest też dużo, więc no, to jest taki dosyć delikatny temat. E, więc teraz pytanie, nie? E, do was między innymi, jakie jest wasze podejście. Pewnie ludzie, którzy nie grają artami, no to mają mm, takie coś, no w sumie co nam szkodzi, będzie się grało przyjemnie. Ja tam staram się być dosyć obiektywny, e, mimo że też oczywiście mogłem powiedzieć, że gdyby ta arta nie bombiła aż tak, to to byłoby super, ale też znowu co z tymi ludźmi, którzy to lubią, nie? Podobnie z lodówkami i wszystkimi innymi rzeczami, e, czołgami. E, zobaczcie, jakie ten czołg ma naprawdę super działko. Wyobraźcie sobie, że kiedyś M X M cztery on miał działo super konia. Dosłownie, tym było można grać bez taby i to tak bombiło, ten czołg był tak piękny, No ale dalej można się tym fajnie pobawić. Także tak, taki materiał, coś innego, po prostu nie jakiś żaden czołg z mety, e, ale by po prostu jakoś sobie tam pograć. Myślę, że całkiem fajnie. Takie niszowe pojazdy też jest ich bardzo dużo. No, niestety randomy są jakie są, więc na dobrą sprawę niezależnie czym, czym byście grali, to albo będzie al fajnie, albo nie. Myślę, że to jest bardziej kwestia tego, jak bitwa się układa i matchmakingu, niż do, dosłownie tego, czy gracie O P czołgiem, czy też nie. Ponieważ jest mało takich e, maszynek aktualnie w wocie, które e, nie zważają w ogóle na to, jaki jest M M, nie? Że, że są jakieś dwie arty, trzy arty, no lightami niby się gra dosyć wygodnie, nie? W każdym matchmakingu, stąd ludzie bardzo często wybierają te lightciki. Ja ogólnie uważam, że tego wota to można rozwijać na tyle e, różnych fajnych sposobów, że naprawdę każdy by coś pewnie znalazł dla siebie. Ja trójeczka, damy mu tubkę. A trójeczek nie lubimy, nie szanujemy. Aha, nie no, oj, chyba dostanę penę. Ten super koń mi... Ej, on mi bardzo wadzi, muszę przyznać. Koleżka. Bardzo mi wadzi. Albo nie widział, że ja się chcę cofnąć, albo po prostu miał to gdzieś. Są, są dwie opcje, ale szczerze jest już dosyć fajnie, bo trzy i pół tysiąca uszkodzeń to nie jest zła bitwa. Muszę przyznać, to naprawdę nie jest zła bitwa. Nawet bym śmiał rzec, że całkiem fajna. Naprawdę, ostatnimi czasy jak grałem przez piątek, sobotę, to te randomy są straszne. <laughs> Są naprawdę straszne. E, dawno nie było takiego wylewu e, w, tych, w tych bitwach losowych, to to muszę przyznać. I też taka w ogóle dygresja. Zobaczcie, bo często ludzie patrzą, że czołg jest słaby bądź dobry w zależności od tego, jaką ma penę. A ten czołg ma dwieście dziewięćdziesiąt sześć penetracji, a jest on bardzo dobry. W sensie przebija. I to przebija prawie wszystko. I bo część osób po prostu nie wie, jak ważna jest normalizacja, jaki jest rodzaj pocisku, jaki jest kaliber i tak dalej, i tak dalej. A my tutaj mamy goldowe apeki, które są po prostu przepotężne. Są naprawdę przepotężne. Już mamy pięć tysięcy. Kurde, bo to... Hmm. Ja gram dosyć agresywnie i troszkę już H P przyjąłem, a to jest bitewka na dobrą sprawę na dychę. Jakby taką dyszkę na odcinku zrobić. Kolejną w sumie. Byłoby bardzo fajnie. Ale zobaczymy, czy będzie opcja. cztery do trzech. Jakiś tam mausik. Będę musiał to jakoś sprytnie zagrać, wiecie o tym. E, bo fajnie by było dograć tą bitewkę. No, siedemset H P, arta bombę dała. Całe szczęście, że apteczkę miałem. Zresztą też widać działania Wargamingu, że coś, coś próbują zrobić z tą artą, co nie? Na przykład skrócili teraz e, czas e, odnawiania tych materiałów eksploatacyjnych, co jest też ogromnym plusem moim zdaniem. E, właśnie między innymi przez to, że ten stan jest jaki jest, nie?
Więc to też widać, że Wargaming totalnie gdzieś tego nie miał pod tym względem, że coś tam zmienili. Tylko pytanie, czy to jest najlepsze rozwiązanie, co nie? Zawsze jednak gdzieś tam dążymy do tego najlepszego rozwiązania, by jak najlepiej to działało. No i bombeczki siedem tysięcy. Hmm. Może coś jeszcze się uda zrobić. Jestem ciekaw w ogóle, jakie ma średnie na tym czołgu, bo tak na koncie plusowym to wiecie, się gra, bo się gra, jak zginę to zginę, jak nie to nie. Ale myślę, że średnie mogą być całkiem, całkiem schludne na tej maszynce, bo tak patrząc na to, jakie ja miałem bitwy, to może być tutaj potencjał. Mamy jednego blinda w Horii zapewne. E, zobaczcie, że żyje im sześć czołgów, z czego mają jeszcze osiem tysięcy H P. Także liczę na to, że ktoś tutaj dostaje spota i dam jeszcze jakieś bombeczki. Ten batchat, mam nadzieję, że coś spotnie. Pytanie, gdzie oni stoją, bo jak stoją na dole mapy, no to nie będzie łatwo się do tego dorwać. Nie no, ale to jest fan z gry. Ja, ja bardzo lubię ten czołg. Pamiętam, ja zaczynałem grać turnieje między innymi w momencie, jak ten czołg, e, jak M X został tak zbuffowany, co nie? Takie pierwsze turnieje, pierwsze jakieś zwycięstwa. No to powiem wam, że sentymencik jest ogólnie do maszynki. Se, se, sentymencik jest, e, bardzo dobrze wspominam. Ogólnie czołg, także spoko sprawa. Kiedy zresztą już było materiał z M X M cztery i też chyba zachwalałem z, z tego, co pamiętam, <laughs> także no. Gdzieś jest Batchat. Ciekawe, gdzie jest Batchat. Bardzo możliwe, że tutaj jest. O, koncem nie dał plecy. Ale osiem tysięcy zrobione. Zobaczymy, ile wyjdzie na podsumowaniu. I myślę, że jeszcze jedną bitewkę e, sobie pykniemy, co? Myślę, że to jest plan. E, dałem jeszcze blinda, jak widać, w tego chory między innymi. I dziewięć tysięcy z takiej spontanicznej bitwy. Spoko. Akurat mu muszę przyznać, że uwielbiam ten czołg po prostu za alfę. No pięćset sześćdziesiąt bomby to jest coś wspaniałego. A jakie ja mam tutaj średnie? Aha. No, normalna sprawa, nie? Po dziesięciu bitwach <laughs> pięć i pół tysiąca jechaneczka. Dobra, zagramy jeszcze jedną grę. Dobra, i rzuciło nam giereczkę Granice Imperium. Losowanie bardzo fajne, to to muszę przyznać. E, rzadko takiego, rzadko dosyć się dostaje taki fajny matchmaking. Dwie arty, dziewiąteczki, bardzo fajnie. E, i co my tutaj możemy zrobić? Myślę, że na granicy Imperium ten zarys między różnicami strony jest dosyć rozpoznawalny, że góra ma lepszą tą część chatykowni, a dół ma lepszą tą część chatykowni. To jest jedna rzecz, nad którą Wargaming szczerze muszę przyznać, że mogłoby, mógłby popracować, poprzerabiać jakoś. Ja myślę, że oni są w stanie to zrobić.
No myślę, że oni są w stanie to zrobić, że kurczę, wszystkie mapki by się dało tak zrobić, by po prostu były na tyle fajnie zbalansowane, że i z jednej, i z drugiej strony dałoby się grać, bo no jednak sami wiecie, jak kiedyś się próbowało grać z góry i podjechać tą stroną, to jest po prostu niemożliwe i to jest akurat straszne, ponieważ często takie dysproporcje są, nie? Na mapach. Często są takie dysproporcje, które później widać w bitwach, nie? Że jedna strona więcej wygrywa, druga mniej. No. Tak to wygląda, tak to działa. Akurat A M X, jak widzicie, zestaw modułów też H P staba dosyłać. Testowałem z wentylacją, testowałem z obracaniem, z turbo też, ale T H P daje tyle komfortu z gry. Ogólnie ja polecam dla każdego gracza z takich mniej doświadczonych granie z tym H P. I to praktycznie na, na każdym czołgu, bo to wam daje taki komfort, że wy, że wy gdzieś wychylicie pod jakiś magazynek, pod jakiegoś meda z moim kalibrem i on wam nie da traka. A żeby grać bez tego H P, no to już wy już musicie być bardziej zaznajomieni z tą giereczką, nie? Wiedzieć, kiedy wychylić, wiedzieć, jak wychylić. Po prostu T H P często wybacza błędy i to jest piękna sprawa. Zobaczcie zresztą, jak to wygląda. No ludzie wiedzą po prostu, że na granicy Imperium z mojej bazy praktycznie nie da się grać dołu. I nawet tam nie jeżdżą. Nikt tam nie jeździ. Ja nie wiem, czy zaraz nie spróbowałbym się tam przestawić, jakoś trzymać tamtą stronę, no bo tutaj nie będzie po prostu damage'a. No tylko, że znowu jak sam pojadę, to istnieje ryzyko, że dostanę niezły oklep. Ale akurat jeśli nie pojadę, jeśli nie spróbuję pojechać, no to zaraz nawjadą na bazę, więc mam dwie opcje. Albo cofnę na bazę, albo jakoś tutaj pogram tą, tą flankę. Spróbuję. E, bardzo myślę, że będą tutaj dwa Rhino. E, jest jedno i będzie jeszcze drugie. Akurat pozycja tu będzie dosyć całkiem fajna, jak tak już patrzę, ponieważ ten czołg ma bardzo twardą dolną płytę, jak i górną płytę. Sami jak widzicie, dzisiaj miałem sytuację, e, jak tym M X-em dorwałem najpierw W Z pięć A do sklejki, a później dwa siedem siedem do sklejki. Jeszcze blokowałem im lufą. Nie mogli nic zrobić. E, I to też jest bardzo duży plus tej alfy, tego, że to jest taki duży kaliber, że to są apeki, e, plus no, że mimo wszystko ten damage na strzał jest taki duży, że wy sobie tarakujecie po, po prostu ludzi. Chce, chcecie, by, nie wiem, jakaś esetka stała na taraku, to nie musicie zużyć dwóch pocisków, e, by ziomek dostał taraka, a później i tak w sumie mógł się ruszyć, bo zużyłby zestaw, no tylko u, o, o. No fajnie to dinga, jak jeszcze taką dupcie się do góry podbije, no to już w ogóle jest pięknie. Ja ich po prostu będę puszczać, bo no jestem najlepszy, tak? Także lecimy. Huhu. Nie no. Śmieję się, jestem bocikiem.
Pancernik akurat dosyć twardy orzech do zgryzienia. Po poliku mi dał. Też, też kurde no. Mm, nie była to aż tak dogodna pozycja jak tam za rogu. Akurat za rogu ten czołg do wychylania jest wspaniały. Spróbuję jak, jakoś tutaj dupcie podbijać. Akurat w momencie jak czołgi wam tak dupę podbijają, czy A M X, czy S Z K, to, to wy po prostu możecie dawać po wieży. W tym przypadku po włazach czy po dachu, jak, jak macie hity, to po daszku jak najbardziej. Jak on celuje, patrzcie. O, ogarnął. Bardzo możliwe, że mu się na zielono <laughs> zaświeciło po prostu i skumał, że można strzelić, ale akurat plusik tutaj dla, dla kolegi, bo dał po włazie. Celował, celował i w końcu wycelował. Całkiem niezła bitwa. Szczerze, naprawdę łatwo mi przychodzi tym czołgiem robić uszkodzenia, no bo po prostu w tych czasach, wiecie, maszynki, które mają dużą alfę, no dosyć łatwo się nie gra, wiecie, pestka jedna, druga, trzecia, czwarta i wy już nagle macie ponad dwa tysiące i to jest piękne. To jest po prostu piękne. Mam ogromny fan z grania takimi czołgami. Stąd ja na przykład bardzo lubię A M X-a, nie? Wiecie, to nie jest taki... Ja się su Supercoina też lubię, bo chciałem się posłużyć przykładem Supercoina, że on tam pyrka czterysta, czterysta, czterysta. Kiedyś naprawdę Supercoin był nieziemski. Dostał nerfa, mimo tego, że nie powinien, bo już nie był w takim swoim prime, uważam. Jeśli Supercoin miałby dostać nerfa, to uważam tak, nie wiem, nawet dwa lata temu po tym, jak on wyszedł, to wtedy okej, uważam, że byłby to zasłużony nerf, ale no to jest bez sensu, że oni go tak zniszczyli. Ale no cóż, dalej ubolewam, niestety, nad tym nerfem tego Supercoina, bo to był mój ukochany czołg. W World of tanks, mimo że już nie był najlepszy w tych czasach, no to i tak go uwielbiałem. Chyba nie dam już pesteczki, co? Snapa? Nie udało się. Za bardzo do prawej pocelowałem. No myślę, że to by było na tyle, więc podsumowując ten materiał, widzowie. E, myślę, że te bitewki to takie po, po prostu by ktoś z was miał jeszcze przyjemność e, sobie obejrzeć odcinek do końca, jeśli by wam się nudziło. Sam ten materiał miał właśnie opierać się na tym rebalansie tej arty, na tej dyskusji na temat rebalansu tej arty, także dajcie jeszcze raz znać proszę w tych komentarzach, o ile zapomnieliście, być może już napisaliście. Co uważacie o tych zmianach, czy chcielibyście jakieś takie podobne zmiany? Jeśli jakie, to napiszcie konkretnie, która rzecz, rzecz najbardziej wam się podoba. Być może Wargaming weźmie to pod uwagę, być może Wargaming ma jakiś tam plan związany z tym. No, są jacyś pracownicy Wargamingu, którzy oglądają moje filmy, także mam nadzieję, że też wezmą pod uwagę wasze zdanie. Więc ja wam bardzo dziękuję za materiał, trzymajcie się i życzę miłego dnia. Także siemano.